A byliście już na randce? A poszłabyś z Marcinem na randkę?
Nie, bo on jest jakiś yy, zesrany już mi się.
Jak to zesrany?
No bo jest taki w ogóle mało męski i...
Ja pierdolę, nie macie o czym gadać, kurwa, jesteśmy na Shift League gamingowej arenie. I odpierdol się, tłuściochu jebany, ode
Dlaczego jest mało męski?
Yy, no...
mnie.
Ja?
Ja nie wiem, czy ona udaje, czy nie.
Ty o mnie mówisz?
Nie.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
Ja mam, dziękuję za sześć złotych.
I A N O N trzynaście. sześć złotych.
Ej!
Hej, wracam po tygodniu choroby.
Ej, Xayoo, chodź tu.
Spokojnie sobie umierałam bez
Ale masz ładne okulary.
Kurwa, co ty robisz?
dostępu do neta. No i akurat w urlop X.
Psychopatko, ja pierdolę.
O kurwa mać! Ja pierdolę! Nie, broń Boże, chodziło mu o, o mnie! Ale kurwa, to była
Czemu Xayoo siedzi w czapce, w kurtce, w bluzie z kapturem i jeszcze się tak garbi?
tak komiczna
Marcin, a gdzie kurwa Alpha Male Energy? Jeżeli tutaj, przepraszam bardzo, to jest bo jest łysy, no kurwa, ale no to jest ten... To jest, bo drip, to jest ten nieliczny przypadek, gdzie tutaj z dwójki właśnie członków Xayoo Industries to właśnie Japczan wygląda na Giga Chada i ma Giga Chad Energy. Sorry, sorry. Japczan daje tutaj Giga Chad Energy, jest elokwentny, jest rozgadany, jest odważny, pewny siebie, co nie, tutaj się nie stresuje. A Marcin siedzi taki zgarbiony, taki właśnie odwrócony, trochę zawstydzony, w czapce, co nie, w kapturze, taki trochę zmieszany, bo wakata w tym samym pokoju, a Japczan się niczego nie boi, co nie? Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Może zaskakująca opinia, ale widać, widać tutaj.